Hej. O! To jest razem. Jej! Epic Clouded do boju.
Drużyna pierścienia.
Gdzieś na 4 osoby.
Świnka jest jak coś.
Bierz gena, chodź gena.
Nie ma gdzie totem.
Co? Daj mi. No niżej. No.
Nie wierzę, nie z tej strony paletę zrzuciło.
Mhm. Nie!
Jak się tu gania.
Pomyliłem się. Nie w tą stronę.
<laughs> Ale szczerze powiedziawszy, trochę głupio to zrobi. Albo musi być bardzo pewna, że nas wszystkich zabije, albo nie wiem.
No ale...
Albo ma pewność, że wszystkich nie zabije.
Mhm. Nie ma.
Ty masz tego perka w ręce. Też go mam. <laughs> Ja po sobą. Słyszałam, jak się zaśmiał.
No ja też, właśnie do niego przyszłem.
Ja na górce się leczę.
Ale nie mogę się leczyć na razie.
Może?
Nie mogę.
A nie, bo to masz zablokowane.
No. Yeah.
Dobra, on tu połowę gena już zrobiłem, a wy ja nie wiem, co wy robicie. Już możesz się leczyć.
No już wiem.
Jezus Maria, myślałam, że to świnka, to ty. Chciała się nie, random.
Nie masz self-care'a?
Co?
Rado ma pułapkę na głowie, robi ze mną gena. No nie wiem.
Easy.
Wiem, widzę się świnko. Idzie.
Qui, qui. Uciekaj.
Biegnie za randomem. <laughs> A ja incognito się schowałam za płomieniem. To jest bardzo dobra kryjówka.
<laughs> Genialnie.
A nie, to ty tu jesteś! Za kim pobiegł? Nie wiem, za kim pobiegł killer. Wicość, nie?
Nie pozwól się położyć, bo ja zaraz będę gorzej gena.
Na razie nie, spoko. Na razie mnie nie widzi. Nie widziałam! Przeszła totalnie, dotknęła mnie nawet. Chodź.
Och.
Nie pytaj, co to było.
Salto.
Tak się skradała, nie? Po prostu. Nie. A już miałem 95%. <laughs> Leczenie.
Co ją kurwa dzieje?
Czekaj, skliczek był. <laughs>
Dobrze tego używa. Dobrze tego używa.
No mówię, że okej. Tu jeszcze czy nie? Chyba nie. Powiem ci tak, ginę. <laughs> <laughs> A jednak trafiłaś mnie.
Kurde, nie.
Zatrzymałam gena w środku, 2-3 razy.
Okej. Już tam lecę, tylko skończyliśmy tego gena.
Kurczę, pod paletą, ja! Nie zdążyłam tej palety zrzucić. Nie, nie ma sensu. Ja mam dopiero połowę.
No róbcie tego gena, kuźwa! A, nie przerobiliśmy tego, że oni gena mogą nie zrobić.
Aha.
To sipsy je.
<laughs> Dawno nie jadłam.
Zrób gena, kurwa! Był tak malutko.
Ja miałam monitory. Ten się kitra, nie? O, rano cię ściągnie. O nie. Nevermind. Nie wiem, czy cię ściągnie. Świnka na górce. <laughs>
Nie wiesz, kobieta przydałaby się adrenalina, którą nie zrobiliście, bo odeszliście od gena. Malur konik?
Myśli? Nie. Ma Enduring, Whispersy, Monitor i Burdel.
Idzie za moją krwią.
Ona w drogu obok ciebie. Widziałeś ją.
Aha.
Dobra. Nie!
Co? <laughs>
<laughs>
Ej, dziwny ten obraz tutaj. Ciekawe. Wygląda jak hasz tylko na ścianie.
Wyobraź sobie taką ucieczkę haczy na ścianie.
Huntreska!
Lula.
I przewiduję perki, Nurse Calling, Barbecue, Lullaby i jeszcze Ruin.
Hex Lullaby jest. Nie, ruina nie ma.
Nie ma? Słabo.
Nie, jest Lullaby.
O, namierza. O, goni kogoś.
Ja jestem z randomem.
Ale ona robi właśnie drzewo siekierkami do rzucania.
<laughs> Do porus. <laughs>
Znaczy, ona właśnie przed chwilą kroiła, ale no... Paletę. Co jest? Robię gena, póki mogę.
Teraz uważaj, bo teraz już Lullaby się
Co?
odpaliła, bo już powiesiła, nie?
Mhm. Nie! Nie, ja ty suko!
To nie, nie ja. <laughs> Safe.
Co jest?
Gdzie jesteś?
Przy ścianie. Ej, ja uderzyłem, ona uderzyła okno, ja byłem za oknem już, a nie dotykałem jego ręką i trafiło mnie. I teraz przeanalizowanie.
A powiedzieć się... Tak, <laughs> ślady są. Skąd?
Nie mam deliverance.
Och, jak mi przykro. Moje punkty, proszę cię. Dam ci punkty za ściągnięcie z chłopaka, nie dam. Użyłam apteczki, mają moją dobroć.
Widzisz gena tutaj?
Nie?
Chodź, zrobimy, żeby nam się wszystkie tłoki ruszały.
Powiecie coś, wiesz, że jest Hex Lullaby.
No i co z tego?
No, będzie się super porobiło. <laughs> Szczególnie, że dwie osoby wisiały.
Kurde!
Zacięłam się o głupio po prostu Boże, haczę chciałam.
Ej, a ja znowu miałem ją na dotknięcie, miałem się ściągać, miałem niecałą sekundę ściągnięcia i znowu ta Nia. Nia karton.
Wcześniej byłam ja, nie ona.
Dobra, idę oglądać, jak coś to mnie wołajcie.
Okej.
Kiedyś Carson, teraz karton. Kokain.
Przepraszam, ja musiałam to zrobić. Czekałam, aż Blakey podbiegnie pod hak, po czym się mu zerwałam przed nosem.
Kurwa mać. Ja chciałem z tą grać.
<laughs>
Czekaj, wezmę tylko Deliverance i Run Forever.
Dobra, nie. No właśnie o to chodzi.
Uwielbiam. Wszyscy się ściągają sprzed nosa. Nie wiem, toksyczni wszyscy są, a nie.
No. Mam to w naturze. Dobra, ale spokojnie, będzie to w odcinku.
Znaczy wiem, że w tym PTB było takie coś, że self-care, on będzie miał odwrotność, w sensie ty leczysz siebie 100% szybciej, czyli normalnie, nie?
Mhm.
Ale innych leczysz 45, 35, 25% wolniej.
Aha.
A.
Właśnie fajnie było, gdyby był jakiś drugi perk do leczenia się, nie? Jakiś inny, który działa, nie? To było też fajne.
Jeżeli jak o tym pomyślisz, nie, to Deduct jest z tym dobre. Tylko że ta zmiana była na samym dole listy, nie?
Chodź.
Czyli tam była lista taka notes, nie?
Mhm.
Że oni testują to i oni myślą, że to będzie wyimplementowane w grę i nie jestem tego pewny.